Nie jestem sama w ciemności. Czuję Twój szept w moim sercu. Ty płaczesz razem ze mną i czynisz z bólu modlitwę.
Tam, gdzie Bóg płacze ze mną, nie ma już rozpaczy. Jest tylko miłość, która rodzi się z łez.
Niech moje łzy spadną jak deszcz, który poi suchą ziemię, bo z bólu rodzi się życie, a z ciszy Twoja łaska.
Niech moje serce stanie się ołtarzem, niech każda rana ofiarą, bo w cierpieniu jesteś blisko, Panie mój jedyny przyjacielu.
Niech noc stanie się światłem, niech cisza przemówi Twoim pokojem. Tam, gdzie płaczę, Ty jesteś z otwartym sercem pełnym miłosierdzia.
Tam, gdzie Bóg płacze ze mną, rodzi się świt nowej nadziei, bo z łez wyrasta wiara, a z bólu wieczna miłość.
Choć wiara czasem krwawi, nie przestaje bić w sercu, bo w każdej ranie widzę ślad Twojej miłości.
Panie, naucz mnie ufać, gdy wszystko się rozpada. Niech zraniona wiara znów rozkwitnie w Tobie.
Niech każda łza stanie się nasieniem, które rodzi nową nadzieję, bo w ciemności Twoje światło, w śmierci Twoje życie.
Niech mój krzyk stanie się modlitwą, niech cisza stanie się chwałą, bo Ty jesteś Bogiem, który nie opuszcza nigdy. Niech wiara, choć zraniona, pozostanie silna w Tobie, bo Twoje serce, Panie, jest domem mojej nadziei.
Zraniona wiara nie ginie, ona rodzi światło z bólu, bo Ty, Panie, jesteś początkiem każdej łzy i każdego cudu.
Nie umiem już mówić, Panie, tylko oczy płoną łzami. Wszystko we mnie cichnie, tylko wiara szeptem trwa.
Kiedy serce nie ma siły, Ty jesteś moją mocą. Gdy gasną wszystkie światła, Twoja obecność świeci.
Niech każda łza stanie się modlitwą, niech każde westchnienie dziękczynieniem, bo nawet w cierpieniu Twoja miłość trwa.
Panie, niech Twój pokój spłynie jak deszcz na moją Duszę. Niech uleczy wszystko, czego nie potrafię naprawić.
Niech Twoje słowo stanie się światłem, niech prowadzi mnie w ciemności, bo kiedy serce nie ma siły, Ty niesiesz mnie w ramionach.
Niech ból stanie się błogosławieństwem, niech cisza przemówi Twoim głosem, bo Ty, Panie, jesteś we wszystkim, co wydaje się końcem.
Zmęczona dusza szuka ukojenia pod ciężarem dni i wspomnień. Ale w ciszy klękam znów, bo wiem, tam jesteś Ty.
Niech moja ostatnia łza spadnie na Twoje dłonie, bo w Tobie kończy się ból, a zaczyna życie wieczne.
Niech każda rana stanie się modlitwą, niech każda cisza stanie się pieśnią. Panie, weź Ciężar i uczyń go światłem.
Niech moje serce płacze dla Ciebie, niech moje usta milczą z pokorą, bo w milczeniu czuję Twój oddech, w łzach Twoją obecność.
Panie, ulecz mnie ze strachu, z bólu, który nie chce odejść. Niech moje łzy staną się rzeką pokoju, która płynie do Ciebie.
Ostatnia modlitwa łez nie jest końcem, lecz początkiem, bo Ty, Panie, jesteś wiecznością, która przytula mnie do serca.
Na brzegu łez stoję sama, wpatrzona w niebo, które milczy, ale w głębi serca wiem, że słyszysz każde moje westchnienie.
Panie, gdy milczę, Ty Mówisz, gdy płaczę, Ty zbierasz łzy. Niech każda z nich stanie się perłą w Twojej dłoni, o Boże.
Niech
Cisza stanie się Twoim głosem. Niech ból zamieni się w pokój.
Bo choć nie widzę drogi, idziesz przede mną.
Kiedy nie umiem już wierzyć, Ty trzymasz mnie w ramionach, bo Twoja miłość jak światło rozprasza każdy mrok. Niech noc przemówi Twoim szeptem, niech serce znów odnajdzie wiarę.
Ty jesteś moim początkiem i końcem. W Tobie wszystko ma sens.
Gdy milczenie woła po imieniu, ja słyszę Twój głos w sercu. Nie lękaj się, mówisz cicho, a ja znów wierzę, że jesteś.
Na brzegu łez stoję sama, wpatrzona w niebo, które milczy, ale w głębi serca wiem, że słyszysz każde moje westchnienie.
Panie, gdy milczę, Ty mówisz, gdy płaczę, Ty zbierasz łzy. Niech każda z nich stanie się perłą w Twojej dłoni, o Boże.
Niech
Cisza stanie się Twoim głosem, niech ból zamieni się w pokój.
Bo choć nie widzę drogi, idziesz przede mną.
Kiedy nie umiem już wierzyć, Ty trzymasz mnie w ramionach, bo Twoja miłość jak światło rozprasza każdy mrok.
Niech noc przemówi Twoim szeptem, niech serce znów odnajdzie wiarę.
Ty jesteś moim początkiem i końcem. W Tobie wszystko ma sens.
Gdy milczenie woła po imieniu, ja słyszę Twój głos w sercu. Nie lękaj się, mówisz cicho, a ja znów wierzę.
że jesteś. Każdy dzień jest walką o nadzieję, każda noc modlitwą o pokój. Ale w Twoim imieniu, Jezu, znalazłam sens mojego bólu.
Zaufam, gdy świat się rozpada. Zaufam, gdy cisza boli.
Bo Twoje imię jest światłem, które rozprasza mrok.
Zaufam, gdy łzy płyną bez końca, gdy serce nie ma już sił.
Bo wiem, że jesteś blisko i trzymasz mnie w ramionach.
Niech każdy oddech stanie się dziękczynieniem. Niech każda chwila będzie ofiarą pokoju, bo Ty, Panie, jesteś ze mną, nawet w moim bólu.
Zaufam, bo Twoje serce zna każdą moją ranę.
Niech moje łzy staną się źródłem Twojej
Zaufam, aż cisza przemówi, zaufam, aż dzień wstanie.
Bo w Tobie kończy się strach, a zaczyna miłość.